Amerykański prezydent chce rozpocząć masową ewakuację Amerykanów na początku czerwca bieżącego roku. Wskazywałoby to, że Waszyngton ocenia, iż do tego czasu wojna na Półwyspie Koreańskim nie wybuchnie. Wielu ekspertów obawia się jednak, że północno-koreański reżim może odpalić swój próbny ładunek jądrowy i dokonać kolejnych prób rakietowych już w tym tygodniu, na przykład we wtorek, kiedy przypada 85. rocznica utworzenia komunistycznej armii koreańskiej. W takim przypadku Stany Zjednoczone grożą zaatakowaniem instalacji militarnych Korei Północnej. W pobliżu znajduje się amerykańska morska grupa bojowa z lotniskowcem atomowym, a wkrótce mają do niego dołączyć dwa kolejne. Tymczasem w ramach planowanej ewakuacji z Korei Południowej w pierwszej kolejności mają wyjechać Amerykanie mieszkający w rejonie Seulu, który leży zaledwie 50 km od granicy z Koreą Północną i znajduje się na celowniku ponad 12 tysięcy północno-koreańskich dział okopanych i zamaskowanych wzdłuż całego pasa granicznego. Eksperci oceniają też, że już w pierwszej godzinie wojny Korea Północna będzie w stanie odpalić 500 tysięcy rakiet, zarówno z ładunkami konwencjonalnymi, jak i z głowicami z bronią chemiczną. Amerykańskie służby podejrzewają również, że na terenie Korei Południowej jest uśpionych wielu agentów Phenianu, którzy w przypadku wybuchu wojny mają naprowadzać ogień artyleryjski i rakietowy w pierwszej kolejności na obiekty i domy amerykańskie.